Cześć, z tej strony Bartek, kierowca w Niemczech.pl. Często dzwonicie do mnie z pytaniami o pracę na podwójną obsadę. Często dzwoni też do mnie małżeństwo lub jeden kolega z dwójki, jeden ma już prawo jazdy, drugi dopiero zrobił i chcieliby pojeździć w podwójnej obsadzie. Takie tematy jak w Polsce, czyli transport dalekobieżny, wyjazd z Polski powiedzmy do Włoch, do Hiszpanii i jazda w podwójnej obsadzie w Niemczech raczej nie są praktykowane. Jeżeli szukacie pracy w Niemczech w podwójnej obsadzie, to najwięcej jest dostępnej takiej pracy przy przewozie mebli, czyli jest tam dużo pracy fizycznej. Wiąże się to albo z przewozem nowych mebli, czyli z jakiegoś zakładu produkcyjnego, który się tym zajmuje i po prostu trzeba dostarczyć towar do klienta. Wchodzi też w to praca fizyczna, czyli ściąganie tych mebli, ściąganie tych kartonów i przenoszenie w dane miejsce, albo praca jeszcze trochę bardziej hardkorowa, czyli praca przy przeprowadzkach. Przeprowadzki, czyli przyjeżdżacie, pakujecie albo macie już tematy wszystkie popakowane w kartonach, bierzecie te kartony, macie też takie wózki na schody, żeby jakieś cięższe tematy poogarniać. Są też takie windy, które po prostu są przed budynkiem montowane do ściany, żeby z tym tematem sobie poradzić. Taka podwójna obsada bez pracy fizycznej w Niemczech, raczej ciężki temat. Jeżeli chcecie się na tym skupić, to szukałbym pracy po prostu w Polsce. Taka praca przy meblach jest dobrze płatna, jest zdecydowanie lepiej płatna niż taki transport, przy którym nie musimy się zbyt dużo ruszać fizycznie. Myślę, że 3000 euro netto na pierwszej klasie podatkowej w systemie 2 na 1 przy 3 tygodniach przepracowanych w miesiącu jest jak najbardziej realne. Miałem taką ofertę pracy latem. Aktualnie nie mam więcej miejsc na taką pracę. Możecie obserwować moją stronę. Jeżeli będą ponownie miejsca, to na pewno pierwsze co pojawi się na stronie. Dajcie znać, czy wy szukacie pracy w podwójnej obsadzie, czy pracujecie w Polsce, a może pracujecie właśnie w Niemczech w takim transporcie dalekobieżnym i udało Wam się to ogarnąć. Trzymajcie się, hej!